W poniedziałek dwudziestego piątego października premier Mateusz Morawiecki ogłosił wyniki pierwszego naboru Funduszu Inwestycji Strategicznych w ramach Polskiego Ładu. W regionie odbył się także szereg konferencji prasowych poświęconych temu tematowi i przyznanym dofinansowaniom. Zapraszam na wieści regionalne z powiatu sieradzkiego.
Witamy Państwa na konferencji tutaj na Sieradzkim Rynku w dniu dwudziestego piątego października, w dniu, w którym godzinę, no, półtorej wcześniej pan premier Mateusz Morawiecki ogłosił już oficjalnie wyniki naboru na pierwszą turę środków z Polskiego Ładu, z Funduszu Inwestycji Strategicznych dla samorządów lokalnych w całej Polsce. Niektórzy może nie wierzyli, że Polski Ład dojdzie do skutku w tym wymiarze, o którym tutaj teraz mówię, ale jednak doszedł. Pierwsza tura jest już rozstrzygnięta. Dzisiaj też była mowa o drugiej turze naboru wniosków. W dniu rozpocznie się drugiego listopada, ale o tym wszystkim jutro się samorządowcy dowiedzą na specjalnym spotkaniu u pana wojewody łódzkiego. Ale wróćmy do dzisiejszego tematu. W dniu dzisiejszym oficjalnie już mamy informację, my o tym wiedzieliśmy, że dwadzieścia miliardów złotych z tego Funduszu Inicjatyw Strategicznych trafi w całej Polsce właśnie do samorządowców. Tutaj na ziemię sieradzką te pieniądze trafią też do wszystkich samorządów, które funkcjonują w powiecie sieradzkim, począwszy od Błaszek, a zakończywszy na Złoczewie. Więc te wnioski, które były złożone, one nie wszystkie są rozpatrzone, ponieważ, tak jak powiedziałem, dwadzieścia miliardów złotych starczyło na środki w określonych granicach finansowych. W powiecie to było około piętnastu milionów złotych dla każdego powiatu. Dla gmin mniejszych, wiejskich około ośmiu, dziewięciu, dziesięciu milionów, dla gmin miejsko-wiejskich, wiejs-, takich w przypadku takich jak, czy miejskich jak Sieradz, to były środki mniej więcej podwojone. Jeśli były wnioski większe, one z przyczyn formalnych, tak jak powiedziałem, nie zostały rozpatrywane pozytywnie, co nie przeszkadza, żeby samorządy w kolejnym naborze, który, tak jak powiedziałem, rozpocznie się drugiego listopada, czyli niebawem, dobre wnioski stosowne, poprawione, przygotowały i złożyły. W dniu dzisiejszym, tu możemy już oficjalnie przekazać zainteresowanym, proszę, ja sobie jedno zostawię, o rozdanie. Zresztą lista już jest przez pana wojewodę ogłoszona o godzinie dziewiątej trzydzieści. Samorządy z powiatu sieradzkiego otrzymują następujące kwoty wsparcia na realizację inwestycji, które ich zdaniem są najbardziej strategiczne, strategicznie potrzebne do rozwoju czy danego samorządu, czy pod kątem potrzeb społeczeństwa. Różne to były propozycje, począwszy od dróg, poprzez inwestycje w infrastrukturę środowiskową, wodociągi, w kanalizację, czy w domy kultury. Każdy samorząd podejmował decyzje i takie wnioski składał. I przystąpmy. Dobra informacja dla gminy Błaszki. Inwestycje w infrastrukturę drogową ponad dziewięć milionów trzysta tysięcy złotych. Gratulacje dla pana burmistrza. Gmina Brąszewice. Tutaj pan wójt złożył trzy wnioski i wszystkie trzy znalazły
Ponad dziewięć i pół.
akceptację. Wnioski począwszy od właśnie infrastruktury drogową, dom, biblioteka, czy sala gimnastyczna przy szkole podstawowej, dziewięć i pół ponad miliona złotych. Kolejna gmina, gmina Brzeźnio. Tutaj samorząd zadecydował, że poprawi warunki funkcjonowania i zaopatrzenia mieszkańców tej gminy w wodę i także drogi w całej gminie, kwota ponad osiem i pół miliona złotych.
Ponad osiem.
Gmina Burzenin. Tutaj były dwa wnioski
dziesięć trzysta.
na łączną kwotę dziesięć milionów trzysta tysięcy złotych. Droga gminna i Centrum Kultury Rynek. Gmina Goszczanów dziesięć milionów sześćset tysięcy złotych.
dziesięć sześćset.
Dwa wnioski, także gratulacje dla pana wójta. Tutaj na drogę, jedną z dróg na terenie gminy i stacja uzdatniania wody. Gmina Klonowa,
osiem czterysta.
łączna kwota osiem milionów czterysta złotych, dwa wnioski, infrastruktura drogowa w, w, w gminie Klonowa. Miasto i gmina Sieradz, tutaj były trzy wnioski złożone, dwa zostały uwzględnione, panie prezydencie.
siedemnaście siedemset.
Cieszymy się, prawie osiemnaście milionów trafi w tym pierwszym naborze do Sieradza, więc kolejny trzeba dobry wniosek przygotowywać, żeby tych środków jeszcze do Sieradza trafiło w drugim naborze. Teraz gmina Sieradz, łączna kwota dziewięć milionów złotych.
Gmina Sieradz. dziewięć, dziewięć milionów.
Pan wójt wraz z samorządem złożyli wnioski na bibliotekę w Charupi i droga gminna też Bogumiłów Dąbrówka. Także gratulacje, panie wójcie. Gmina Warta, dwa wnioski uwzględnione na kwotę ponad siedem milionów złotych.
siedemset.
Obydwa wnioski dotyczą infrastruktury drogowej. Jeden droga, o ile pamiętam, Proboszczowice Ustków i druga w okolicach Rososzycy, Lasek, to Lasek Pierzchnia Góra, łącznie to jest jedenaście kilometrów dróg na terenie gminy Warta. Gmina Wróblew, pan wójt też może być zadowolony, bo trzy wnioski, tak?
Sześć i pół.
Z Wróblewa są?
Sześć.
Trzy, trzy wnioski i wszystkie zostały zaakceptowane pozytywnie.
Sześć.
Też infrastruktura drogowa, czy w przypadku wsparcia dla, dla O S P Kobierzycko, budowa sali spotkań i oczyszczalnia ścieków też w samym Wróblewie. I ostatnia gmina, gmina Złoczew. Gratulacje dla pana burmistrza. Łączna kwota dziewięć milionów sześćset tysięcy złotych.
Dziewięć sześćset.
Tutaj są dwa wnioski. To jest termomodernizacja budynku zespołu szkolno-przedszkolnego w Złoczewie i też infrastrukturę drogową, plac w samym mieście. Szanowni Państwo, jeszcze powiat. Tutaj na Pani ręce przewodniczącej Rady Powiatu i Pani starosty.
czternaście milionów dwieście.
Prawie piętnaście milionów, no niecałe czternaście milionów dwieście tysięcy ponad złotych. Infrastruktura drogowa, no długa droga, tak, łącząca Brąszewice i Pipie, to jest no pewnie kilkanaście kilometrów drogi dobrej powstanie na terenie powiatowej powiatu sieradzkiego. Więc widzimy, że większość tych środków przeznaczona jest na drogi, ale nie tylko. Także teraz samorządy mają doświadczenie, jak dobrze wydatkować środki. Szybka procedura przetargu i realizacja inwestycji możliwie jak najszybciej, jeśli oczywiście warunki pozwolą. sto dwadzieścia jeden milionów ponad, szanowni Państwo, trafia dla samorządów powiatu sieradzkiego. Ja tylko dodam, że w całym okręgu sieradzkim, bo Sieradz jest siedzibą okręgu jedenastego sieradzkiego, tych środków do samorządów w całym okręgu sieradzkim trafi prawie miliard złotych w tym pierwszym, w pierwszym naborze. Więc województwo łódzkie całe zresztą zostało dofinansowane w sposób bardzo, bardzo znaczący, nawet na tle innych województw Polski. Tutaj trafią duże pieniądze do samorządów. No i tylko wypada życzyć, żeby samorządowcy, tak jak powiedziałem, jak najszybciej przystąpili do realizacji tych projektów, które są niezwykle potrzebne i na pewno będą dobrze służyły mieszkańcom powiatu, całego powiatu sieradzkiego, w tym miast, miasteczek, jak i również małych miejscowości gminnych. Szanowni Państwo, i o to chodzi. Zrównoważony rozwój jest w Polsce potrzebny. Zrównoważony rozwój to priorytet rządu pana premiera Morawieckiego. Tym bardziej, że COVID, który dotknął no, cały świat, ale mówimy i jesteśmy tutaj w Polsce, też poczynił pewne problemy czy straty związane z dofinansowaniem właśnie samorządów. I tutaj oprócz tych środków, które dzisiaj, o których mówimy, przygotowaliśmy też specjalną specustawę, która dofinansowuje, wspiera samorządy kwotą w całej Polsce ośmiu miliardów złotych na utracone przychody związane z, z funkcjonowaniem samorządu. One wynikają z różnych przyczyn, z spadku gospodarczego, z mniejszych dochodów z podatków i tak dalej, i tak dalej. Tutaj to wsparcie samorządowcy też otrzymają i w połączeniu z tymi środkami, które tutaj już przed chwilą przedstawiliśmy, myślę, że przed samorządami teraz dobry czas, oby tylko udało się znaleźć dobrych wykonawców i niedrogich i dobrze te inwestycje wszystkie zrealizować. Podsumowując, można powiedzieć, że wcześniej były pieniądze z budżetu państwa na wsparcie straży pożarnych, były pieniądze na wsparcie kół gospodyń wiejskich i są cały czas i będą cały czas. Są i będą pieniądze na wsparcie samorządów, bo Polska chce się rozwijać, samorządy chcą inwestować, samorządy mają wiele potrzeb związanych z, z ułatwianiem i wspieraniem funkcjonowania swoich mieszkańców i po to jesteśmy, żebyśmy razem dobrze i Polsce, i samorządom lokalnym służyli.
W imieniu pana senatora, profesora Michała Seweryńskiego chciałam poinformować, że do naszego regionu, dla samorządu z powiatu sieradzkiego wpłyną środki w kwocie łącznej ponad stu dwudziestu milionów. Są to środki, które pochodzą z pierwszej edycji programu pilotażowego Program Inwestycji Strategicznych Rządowego Funduszu Polski Ład. Dzisiaj te wyniki tego naboru ogłosił pan premier Mateusz Morawiecki. Wszystkie te środki są środkami bezzwrotnymi. Samorządy je otrzymają procentowo w dofinansowaniu od dziewięćdziesięciu do dziewięćdziesięciu pięciu procent. To jest bardzo duże dofinansowanie. I co bardzo cieszy, z naszego regionu dostaną wszystkie samorządy, czyli wszystkie gminy, miasto, starostwo powiatowe skorzystają z tego programu, co bardzo, bardzo cieszy. Oczywiście inwestycje są przeznaczone na cele najbliższe mieszkańcom naszego regionu. Głównie oczywiście drogowe są to inwestycje, ale także oświatowe, jak termomodernizacja szkoły, kultura, jak przebudowa biblioteki czy centrum kultury, sport, budowa sali gimnastycznej, jak również inwestycje w infrastrukturę wodno-kanalizacyjną. Te inwestycje bardzo ważne i strategiczne dla naszego regionu mają wzmocnić gospodarkę, mają być tym impulsem tutaj dla nas, dla naszych samorządów, ale też ogromnym wsparciem w czasie tym trudnym, jakim jest pandemia i walka w tym czasie z, z, z kowidem. Bardzo się cieszę, że te środki wpłynęły, że wpłynęły do wszystkich samorządów i że wszyscy będziemy mogli z tego skorzystać i cieszyć się tymi inwestycjami.
Ja dziękuję serdecznie i składam takie podziękowania na ręce pana posła. Proszę o przekazanie panu premierowi najszczerszych podziękowań. Padła kwota sto dwadzieścia jeden milionów. Jeżeli dołączymy jeszcze wkład własny, to w najbliższym czasie dwóch, trzech lat w regionie sieradzkim, w powiecie sieradzkim przybędzie inwestycji za prawie no sto trzydzieści do stu czterdziestu milionów złotych. I proszę również zapewnić, panie pośle, pana premiera, że Sieradzanie to pracowity, pracowity naród i na pewno właściwie spożytkujemy te pieniądze dla wyrównywania szansy z innymi regionami naszego kraju i zapewniamy pana premiera, że tak jak teraz byliśmy kreatywni i potrafiliśmy składać wnioski, również będziemy korzystać z tego przywileju i z pewnością, i z pewnością drugiego listopada wszystkie samorządy co najmniej dwa, trzy wnioski będą miały, bo już jesteśmy do tego przygotowani.
Zapraszamy.
Jeszcze raz serdecznie dziękujemy za tak piękny prezent, bo jeżeli popatrzymy tylko na skalę, o której pan poseł powiedział, czyli miliard dla jedenastego okręgu wyborczego, no ale powiedzmy, że jest czterdzieści jeden okręgów, tak, wyborczych poselskich, to kwota miliarda złotych robi naprawdę ogromne wrażenie.
No nie, ca- nie cały miliard. To dużo tutaj, tak.
Jeszcze raz dziękujemy, panie pośle. Dziękujemy serdecznie.
Dziękujemy. Dziękujemy.
Bardzo się cieszymy i myślę, że warto podkreślić to, że wszystkie gminy otrzymały środki, z czego się bardzo cieszymy, ja również podkreślam, bo to nam gwarantuje zrównoważony rozwój. To nie będzie tak, że będą enklawy, gdzie się będzie coś działo i takie zapomniane przez Pana Boga, tylko właśnie ten rozwój równomierny i te pieniądze będą go gwarantować. Dziękuję bardzo.